Ze względu na specyfikę Tatr musieliśmy uzgodnić naszą decyzję ze wszystkimi służbami, które działają na terenie Tatr i na terenie Podhala. Od dzisiaj otwieramy kilka tatrzańskich dolin. To jest Dolina Strążyska, Dolina Białego, Dolina Za Bramką oraz Dolina Ku Dziurze. Jest to około 2% długości wszystkich szlaków tatrzańskich. Zdajemy sobie sprawę, że jest to bardzo niewiele. Uzasadniamy tą naszą decyzję trzema okolicznościami. Po pierwsze są to uwarunkowania przyrodnicze. My kontynuujemy badania związane z poziomem hormonu stresu u kluczowych tatrzańskich gatunków. No i tak jak powiedziałem, chcemy te badania kontynuować. Po drugie, bierzemy pod uwagę kwestię funkcjonowania Tatrzańskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego, więc uzgodniliśmy tą decyzję z naczelnikiem TOPR-u. No, każdy potencjalny kontakt poszkodowanego z ratownikami TOPR mógłby, w przypadku gdyby okazało się, że tenże poszkodowany jest zakażony wirusem, no wyłączyłoby służby z możliwości prowadzenia działań, a wiadomo, że w przypadku, gdy Tatry są otwarte, wypadki się zdarzają. To jest rzecz oczywista. I trzecia okoliczność to są generalne wytyczne ministra zdrowia, który wyraźnie mówi, że to nie jest czas na koncentrowanie się ludzi ze względu na ryzyko rozprzestrzeniania się wirusa COVID-19, a Tatry są właśnie takim miejscem, gdzie do takiej koncentracji dochodzi. Wszyscy wiemy, jak wygląda ruch turystyczny w pogodne weekendy, czy też w weekend majowy, więc z tego powodu wyłączyliśmy z możliwości użytkowania wszystkie te popularne tatrzańskie szlaki. Szlaków będziemy pilnować tak, jak pilnowaliśmy ich do tej pory. Nasze służby będą pełniły dyżury w tych wszystkich miejscach newralgicznych, a więc zarówno na wejścia na szlaki, jak i w tych miejscach, gdzie istnieje możliwość pójścia na Giewont, czy na Kalatówki, czy w rejon Sarniej Skały. To oczywiście może wywołać taką sytuację, dlatego też będziemy to obserwować i jeżeli dojdzie do tego, że te miejsca będą znowu miejscami koncentracji, będziemy podejmować dalsze decyzje. Nasze zalecenia są takie, że po pierwsze nie należy korzystać z infrastruktury, którą udostępniamy, a więc z ław, ławostołów, oczywiście będzie nieczynna herbaciarnia w Dolinie Strążyskiej. W przypadku, gdy uruchomimy punkty wejścia, to na punktach wejścia będzie konieczność używania rękawiczek i masek. Natomiast nie będziemy tego wymagać już na samych szlakach. Tutaj wpisujemy się w te wytyczne dotyczące też korzystania między innymi z lasów. Nie będziemy wymagać czy to maseczek, czy to rękawiczek na szlakach turystycznych. Natomiast też nie będziemy niczego w Tatrach dezynfekować. Nie podjęliśmy jeszcze ostatecznej decyzji, czy kasy biletowe Będą otwarte. Jesteśmy w kontakcie z ajentami, ale nie wykluczamy tego. Jeżeli się kasy biletowe pojawią, to być może jutro, pojutrze. Jesteśmy w stałym kontakcie, bo uczestniczymy codziennie w spotkaniach Powiatowego Centrum Zarządzania Kryzysowego. To centrum było od początku informowane o sytuacji w Tatrach. Staraliśmy się wspólnie wypracować taką decyzję, która w obecnym reżimie prawnym jest najlepsza. Przypomnę, że został zniesiony zakaz podróżowania po kraju, jednak wszyscy zdają sobie sprawę, my, jak i lokalne samorządy, że Tatry są szczególnym miejscem. Tu właśnie dochodzi do tej koncentracji. No i w związku z tym dzisiaj podejmujemy taką decyzję, ale też będziemy obserwować to, co się dzieje na tych otwartych tatrzańskich szlakach. Jeżeli sytuacja będzie tam trudna, będziemy dalej działać. Parkingi w tamtych miejscach należą do osób fizycznych, więc jeżeli pozwalają na to przepisy, to decyzją tych osób parkingi będą otwarte lub zamknięte. Cała infrastruktura turystyczna, więc schroniska, inne obiekty, które istnieją na terenie Tatr, nasza herbaciarnia są pozamykane. To, że nie sprzedajemy biletów, to, że nie ma turystów, to jest ogromny problem dla Tatrzańskiego Parku Narodowego. Przychody z turystyki to jest u nas około 80% wpływów, które do nas trafiają. Natomiast z drugiej strony rozumiemy tą sytuację i wiemy, że wszyscy gramy w tym momencie do jednej bramki i musimy po prostu zacisnąć pasa, musimy zrozumieć, zaakceptować tą sytuację, bo chodzi o cel wyższy, czyli wyeliminowanie stanu zagrożenia epidemicznego. No i temu służy tylko i wyłącznie jakaś wspólna mobilizacja i wspólne ograniczanie. Więc no jest to dla nas sytuacja trudna, ale jakoś spróbujemy ją przetrwać.